Pod majestatycznymi wieżami pierwszej polskiej katedry Lego kapłani schodzą w mroczne, wilgotne krypty Gniezna. Powietrze przesycone jest zapachem starego kamienia i kadzidła, a każdy krok odbija się echem w sklepionych, chłodnych korytarzach. Migotliwe światło lampionów odsłania rzędy wiekowych trumien z wygładzonymi przez czas inskrypcjami. To miejsca spoczynku królów, biskupów i możnych, których decyzje kształtowały losy kraju. Choć cisza sugeruje spokój, nagły skrzyp rozbrzmiewa przez kamienne ściany. Trumny drżą, a cienie wydłużają się nienaturalnie wzdłuż zimnych murów. Szept historii zaczyna wypełniać przestrzeń. Głosy dawnych władców, którzy nie pozwolą zapomnieć o swojej obecności. Nagle pokrywy trumien pękają z trzaskiem. Z wnętrza powstają królewskie szkielety w koronach i zbrojach, gotowe strzec świętego miejsca przed niepowołanymi. Lego kapłani rozdarci między czcią a lękiem stają oko w oko z przeszłością, która nie chce być zapomniana. Krypty stają się labiryntem pełnym echa i tajemnic, gdzie każdy krok wymaga odwagi i szacunku wobec wiecznego dziedzictwa. To miejsce, gdzie historia ożywa, przypominając, że przeszłość jest nieustannie obecna i czujna.